Cześć, remontujemy Ursusa C385. Mamy już tutaj trochę porozbierane. Warunki jakie są spartańskie trochę, ale na głowę nie pada. Jest dobrze. Mamy ściągnięte zbiornik paliwa, klawiaturę. Poszła prawdopodobnie uszczelka pod głowicą. Jest masło jak diabeł w oleju, woda leci do oleju. Ale jeszcze jest plan, żeby zobaczyć, czy nie jest pęknięta tuleja. Ściągnięta jest miska olejowa. Włączymy dwa węże. Zalejemy pacjent zalany cały wodą. I nie widać, żeby gdzieś ciekło, więc na 95%, może nawet i na 100%.
Czekaj.
A czemu to? Aha.
Do ciebie, do ciebie.
Ale czemu tą?
Kurwa, czekaj, bo tu się kręci.
Miałeś mi dać tą grzechotkę, kurwa, na 17. Tu jest druga 17.
Masz 17 chociaż nie?
No takie płasko-oczkowe grzechotkę. Tam powinien być w skrzynce.
19 jest.
Tu 17 powinien być.
Nie, 17 jest zwykła mała. 10 jest, ale 17 nie ma.
No to będzie chujowo.
Gdzie ma to 17? Kurwa, ja lubię taką. O, kurwa, nie po palcach.
Kurwa, gdzieś przyniosłem, nie?
Co?
22 gdzieś przyniosłem.
Tu leży.
O kurde. O, cześć, chuj. To tak łatwo nie pójdzie.
Dobra.
Gdzie pneumata? Trzeba tu wytoczyć cięższe działo. Dobrze dokręcona. O kurde. To się nie da odkręcić.
Kurde no. Tak źle i tak niedobrze. O kurwa. No nie da rady też. Kurde. Podejście numer 3.
O kurwa.
Coś tu jeszcze trzymie, nie?
Chyba tak.
Na chłodnicę. I co tu tutaj mamy?
Trochę lodu.
Trochę lodu.
Usterek.
Uszczelek niby je cały. O. <laughs>
No taki cały to w większości to chyba został przy tym. Jo, na tym jest przyklejone. Te czarne.
I kurde, to zagadka. Czemu to kurde się tak stanęło? Czemu to się tak stanęło? Teraz to kurwa mam zagadkę, chłopie.
<laughs> Czemu on mokry?
No. Już tu nawet
Tu nawet widać wodę, no?
widać, że kurwa przylegała. To. To są kanały wodne.
Mhm.
Nie wiem. Daj, to głowicę weź. Jednak cieknie tuleja. Tłok stał w takim miejscu, że musiał zasłaniać pęknięcie i nie było widać. Został tłok ruszony, bo uszczelka była cała. Nie było przerwań i cieknie na podłogę.